Trwa właśnie finalizacja inwestycji prowadzonych przez rodzinne ogrody działkowe na terenie naszego miasta z dofinansowaniem, które otrzymały ogrody na wiosnę tego roku. Każdy z ogrodów, a było to pięć ogrodów, otrzymał dofinansowanie w wysokości pięćdziesięciu tysięcy złotych. Dwa z ogrodów zakończyły i rozliczyły już inwestycje. Jest to rodzinny ogród działkowy Szarotka, który dokonał modernizacji ogrodzenia wzdłuż ulicy Hagera, oraz rodzinny ogród działkowy Aster, który również dokonał modernizacji ogrodzenia, to w dzielnicy Rokitnica. Aktualnie trwa rozliczenie i finalizacja trzech pozostałych inwestycji.
Miasto Zabrze uruchamia pierwszą edycję programu Lokal na Kulturę, którego celem jest wsparcie lokalnych inicjatyw kulturalnych, artystycznych, twórczych dla przedsiębiorców i osób, które planują rozpoczęcie działalności gospodarczej. Program ten umożliwi osobom, które będą chciały wziąć w nim udział, wynajem lokali miejskich na preferencyjnych warunkach. Program sprzyja rozwojowi lokalnych inicjatyw, budowaniu potencjału kulturalnego naszego miasta i wzmacnianiu środowiska przedsiębiorstw działających właśnie w obszarze kultury i w obszarze twórczym. Regulamin programu, formularze zgłoszeniowe są dostępne na stronie internetowej Miasta Zabrze w specjalnie stworzonej zakładce Lokal na Kulturę.
dwudziestego dziewiątego listopada odbyło się spotkanie w Grzybowicach z mieszkańcami tamtej dzielnicy w Dzielnicowym Ośrodku Kultury. Celem spotkania było takie przedstawienie form wsparcia, między innymi dla seniorów w zakresie umiejętności cyfrowych, radzenia sobie z aplikacjami, radzenia sobie z platformami internetowymi. Zajęcia te były zorganizowane w ramach projektu Nasz K R C, czyli Klub Rozwoju Cyfrowego, gdzie dorośli mieszkańcy Zabrza mogą nabyć nowych umiejętności w zakresie obsługi komputera albo poszerzyć te umiejętności, które już mają. W listopadzie będziemy się spotykać z mieszkańcami dzielnicy Rokitnica oraz Helenka. Terminy spotkań udostępnione zostaną na stronie miejskiej w w w kropka miasto Zabrze w zakładce Nasz K R C.
W chwili obecnej trwają uroczystości wręczenia medali za długoletnie poszycie małżeńskie. To są takie bardzo sympatyczne uroczystości w kameralnym gronie organizowane dla dziesięciu par. Jubilaci obchodzą swoje złote gody, diamentowe, sześćdziesiąt lat, a nawet więcej, siedemdziesiąt lat, siedemdziesiąt pięć lat po ślubie. To bardzo miła uroczystość. Myślę, że wielu jubilatów bardzo docenia to, że miasto i, i państwo pamiętają o tym, że tyle lat razem spędzili i w jakiś sposób doceniają te wartości, które się za tym kryją.
W czterdziestą rocznicę pierwszego udanego przeszczepu serca w Zabrzu odbyły się uroczystości upamiętniające ten niezwykle ważny krok w polskiej medycynie. W zabrzańskim ratuszu z udziałem wielu znakomitych gości odbyła się debata na temat dziedzictwa profesora Zbigniewa Religi, a przy ulicy Piastowskiej w Zabrzu z udziałem pacjentów po transplantacji serca oraz rodzin dawców otwarto skwer dawców drugiego życia. Wręczone już po raz dwudziesty ósmy wyróżnienia Kropli Tęczy pokazały, że w Zabrzu osób wspierających dzieci i niosących im bezinteresowną pomoc nie brakuje, a do grona wyróżnionych dołączyli w tym roku kolejni laureaci, osoby, instytucje i organizacje działające na rzecz najmłodszych mieszkańców. Alternatywne lekcje W F u z mistrzynią świata Moniką Pyrek w szkole podstawowej numer dwadzieścia sześć imienia Rodła pokazały dzieciom zupełnie inne oblicze aktywności fizycznej. Trwający przez dwa dni projekt był okazją do tego, by uczniowie mogli spróbować swoich sił w specjalnych lekcjach W F u, korzystając z interaktywnych stanowisk, a wszystkiemu przyglądała się jedna z najlepszych polskich lekkoatletek.